I to wasze wnuki będą pamiętać. Dlatego Eucharystia, msza święta uczy nas właśnie takiego dawania siebie, nie dawania rzeczy, bo łatwo włączyć dzieciom bajkę. Masz tutaj, kupiłem ci telefon komórkowy, kupiłem ci komputer, kupiłem ci telewizor, odczep się ode mnie. Ale dziecko nie potrzebuje tego wszystkiego, bo dziecko tak naprawdę tęskni za bliskością. Dziecko tęskni za człowiekiem, nie za przedmiotami, nie za urządzeniami. Oczywiście tego nie powie, ale tak naprawdę my wszyscy tęsknimy za obecnością, nie za przedmiotami. I dlatego msza święta wychowuje nas do takiej postawy dawania siebie, bo Chrystus daje siebie w Słowie, Chrystus daje siebie w Komunii Świętej. I to nas najbardziej cieszy. I to nas właśnie uczy takiej mądrości życia. Amen. Powstańmy, zanieśmy do Boga nasze prośby za cały Kościół Święty.